Cześć. Na ostatniej sesji, jeszcze raz ten slajd tutaj Ci pokażę, ten model wzajemnego oddziaływania, mówiliśmy o tym, że bardzo ważny jest system postrzegania i interpretacji świata, czyli myśli. One są krytycznym elementem skuteczności. Jeżeli myślisz, że możesz coś zrobić, że zasługujesz, że jesteś dobry, że jesteś wystarczająco dobry, że jesteś człowiekiem w porządku, to inaczej działasz, inny masz obraz siebie, inne masz samopoczucie, inne budujesz relacje, inne masz życie. I system postrzegania świata, zdarzeń, siebie jest kluczem interpretacji myśli, jest kluczem do emocji, zachowań, reakcji, a to decyduje o naszym całym życiu, o naszej działaniu lub bierności, o naszym osiąganiu różnych wyników, rezultatów w poziomie finansowym, poziomie rodziny, czy relacji, czy komunikacji. O wszystkim. I to jest krytyczny system. I teraz tutaj w sesji czwartej chciałbym powiedzieć jeszcze tak ku woli wstępu, aparaty wyróżniające człowieka, czyli coś, co jest bardzo, bardzo ważne, jeżeli chodzi o zrozumienie, dlaczego ludzie cierpią, dlaczego ludzie cierpią emocjonalnie, dlaczego cierpimy, dlaczego nam nie wychodzi, dlaczego nie działamy, dlaczego zazdrościmy, dlaczego jesteśmy bierni, często wycofani, ja nie mówię wszyscy, mamy problemy ze sobą. Jest wiele czynników i kluczem, znowuż skupimy się na przyczynach, jest aparat mowy. Zwierzęta nie mają aparatów i nie cierpią psychicznie jak ludzie. Jeszcze raz, zwierzęta nie mają aparatu mowy, nie mają świata słów. Zwierzęta żyją w tu i teraz, mają instynkty, mają mózg gadzi, mają mózg ssaczy, ale mają emocje, mają oczywiście reakcje, ale nie mają dialogów wewnętrznych. Nie mogą sobie powiedzieć, kot sobie nie powie, kurczę, ale jestem beznadziejnym kotem, albo o Jezu, jestem gorszy i brzydszy od mruczka, bo mruczek to kurczę waży 6 kg, ja tylko 4, jestem od niego chudszy, łapę doła i depresję, jestem nikim. I kot leży i po prostu nie bawi się, jest schowany w kącie, bo czuje się gorszy. Nie ma czegoś takiego, bo sobie nie wkręci sam sobie, nie powie sam do siebie, bo nie ma aparatu mowy. I teraz aparaty wyróżniające człowieka to jest aparat mowy, który jest i z jednej strony dzięki temu staliśmy się, że podbiliśmy parę dziesiąt tysięcy lat temu świat, staliśmy się po prostu, dzięki temu no, komunikujemy się, przekazujemy z pokolenia na pokolenie, od setek tysięcy lat komunikujemy się na poziomie także werbalnym, ale to no, możemy przekazywać kulturę, sztukę, Możemy pisać, możemy stworzyć kody, to jest bardzo ważna rzecz, bo słowa nauczyliśmy się zapisywać, głoski, samogłoski, spółgłoski i to potworzyło nam kody, które możemy przekazywać i to nas wyróżnia. Ale z drugiej strony to też nas niszczy. Nie ma takiego drugiego gatunku na Ziemi, które by tak cierpiał emocjonalnie, które by popełniał tyle samobójstw, który by potrzebowałby leków na jakąś depresję, na jakieś stany, nie ma szpitali psychiatrycznych, nie wiem, dla ptaków, dla rybek, dla roślinek, bo po prostu nie mają aparatu mowy, mają inne zmysły, inne, tak, ale nie mają tego. Więc to nas wyróżnia i to jest powodem też, dlaczego powstał program Lutherapy, bo rozprawimy się, jak sobie ten aparat mniej więcej opanować, żeby on nas nie krzywdził, żeby on nas nie niszczył, żeby nam służył. Kolejnym elementem jest kreacja. Czyli to, co nas wyróżnia od innych gatunków, od życia na całej, praktycznie we wszechświecie czy na planecie póki co, jest możliwość kreacji. Czyli możemy sobie wyobrażać, możemy sobie wizualizować. To jest niesamowite, bo to uczyniło postęp cywilizacyjny, to uczyniło, że są wizjonerzy, ludzie, którzy robią postęp, dokonują wynalazków i to nas wyprowadziło z jaskini, to nas wyprowadziło to, że dzisiaj mamy taki postęp technologiczny i taki poziom technologiczny, że możemy żyć tak, jak żyjemy, mieć to, co mamy w sensie materialnym, ale z drugiej strony możemy sobie kreować też w wyobraźni obraz siebie, możemy sobie kreować, kim będziemy, możemy sobie wymyśleć sposób dla siebie. To jest niesamowite, bo kot rodzi się kotem, ryba zostaje rybą, nie wiem, pies zostaje psem, natomiast człowiek rodzi się człowiekiem jako gatunek, ale może wybrać rolę życiową, może być bezdomnym, może dokonać wyboru, że się poddaje, nie robi nic i wchodzi w rolę bezradnego, bezwartościowego człowieka i wycofuje się po prostu, ale może wykreować, że będzie sportowcem, że będzie mistrzem świata, że będzie prawnikiem, lekarzem, że będzie osiągał, że będzie szczęśliwy lub nieszczęśliwy. To jest niesamowite. Więc to też jest przyczyną tego, że ludzie czują, jak się czują, bo jeżeli sobie ktoś zacznie wyobrażać obraz siebie, że jesteś niewartościowy, nie dość dobry, że obraz siebie zamazany, że jest zafałszowane poczucie własnej wartości przez właśnie i słowa, które są w dialogu wewnętrznym, i obrazy, które sobie wyobrażamy, kim jesteśmy, niszczymy sami siebie. Więc znowuż dostaliśmy od natury piękny prezent, możliwość kreowania dzieł sztuki, cudownego życia, nastroju, kreowania własnego życia. Możemy być kim chcemy, możemy robić co chcemy, a jednak często używamy to do autodestrukcji, do autosabotażu. No i trzecia rzecz, która nas wyróżnia na świecie, to jest takie umiejętności skojarzeniowe, czyli jeśli to, na przykład jeśli wezmę ten kij, i go urwę, to będę miał broń. Czyli będę zamiast walczyć rękoma, będę mógł przyłożyć komuś kijem albo odepchnąć się bronić się przed zwierzętami dzikimi. I to spowodowało, że zaczęliśmy tworzyć schematy. Zaczęliśmy, jeżeli na przykład jeśli otrę ten kamień o kamień, powstanie iskra. A skoro iskra, no to się zapala, tak? Bo ta iskra kiedyś spadła, raz, drugi, trzeci i być może się coś zapaliło. I nagle człowiek ze zwierzęcia takiego, no, bliskiego natury, nagle oswoił w pewnym momencie ogień, tak? Wymyślił broń. Zaczął wymyślać, jeśli stopimy takie i takie skały, to powstaje coś twardego, więc robiła się miedź, brąz, za chwilę, wiesz, żelazo. I to takie bardzo, bardzo zaawansowane, krytyczne myślenie jest kluczem do rozwoju człowieka. I to jest niesamowite, że te dwie rzeczy, aparat mowy, kreacja i jeśli to, czyli skojarzenia, są powodem i tego, że jesteśmy kim jesteśmy jako gatunek, ale to, że też jest przyczyną samobójstw, złego samopoczucia. Bo jeżeli sobie skojarzymy w głupi sposób, typu jeśli, nie wiem, miałem trudne dzieciństwo, to już nigdy nie będę szczęśliwy. Albo jeśli, tutaj mamy w tym skojarzeniu, jeśli ona mnie nie kocha, to znaczy, że ja jestem do niczego. Albo jeśli mnie zwolnili z pracy, to znaczy, że jestem do niczego. Albo jeśli jestem niższy od Józka, to znaczy, że jestem gorszy. I to jest niesamowite, że ta sama siła tworzy, kreuje świat, doprowadziła nas do szczytów ewolucyjnych i ta sama siła, aparat mowy, czy kreacja, czy umiejętności kojarzenia, typu, że jeśli to, może nas zniszczyć. Więc to jest niesamowite, że dzięki tym umiejętnościom możemy planować przyszłość, myśleć, wyobrażać sobie, opisywać symbolami, właśnie wspominać przeszłość, bo to jest dzięki temu, że mamy umiejętności zapamiętywania, możemy wspominać, możemy interpretować, co jest niesamowite. Możemy tworzyć własne zestawy interpretacji, prawdziwe lub fałszywe. Dzięki tym umiejętnościom możemy przewidywać, unikać, możemy porównywać, martwić się, osądzać, wyjaśniać w sposób prawidłowy bądź nie. I teraz zwierzęta nie mają takich aparatów. Nie cierpią psychicznie jak ludzie. Zwierzęta nie popełniają samobójstw. Zwierzęta nie chodzą do psychiatry. To myśli interpretują świat wewnętrzny i zdarzenia w świecie zewnętrznym. I to, co rozmawialiśmy w tym sesji trzeciej, myśli interpretują świat. Myśli postrzegają nas, myśli tworzą kreację albo pozytywną, że tworzymy, nie wiem, nowy film, nową książkę, nowy obraz, tworzymy jakąś formę zabawy, tworzymy, wymyślamy sobie, co chcemy robić z dziećmi na weekend, że zabieramy ich na piknik, ale to myśli, postrzeganie, interpretacje też nas niszczą, dołują, wpadają w depresję, bo wybieramy to, co nas umniejsza, skupiamy się na tym, co nam nie wyszło i niszczymy sobie sami często samoocenę, a prawie zawsze.
Więc myśli to słowa i obrazy. I one wywołują emocje i uczucia. I głównie właśnie to wszystko się zaczyna od myślenia. I to sposób myślenia, czyli mentalność ma kluczowe znaczenia dla osiągania zarabiania, relacji, komunikacji, rozwoju, uczucia, radości, szczęścia, emocji. Więc jest potrzebna nam do życia mentalność, odpowiednia postawa, nastawienie, podejście, wiedza i działanie. I ten trójkąt sukcesu, mentalność, czyli sposób myślenia jest najważniejszy, bo on głównie steruje zachowaniem, działaniem. Czyli tak naprawdę myśli są tutaj kluczowe, bo w większości przypadków bodźców odbieramy ze świata zewnętrznego, interpretujemy je poprzez filtry, poprzez wartości, przekonania, poprzez obraz siebie, samoocenę i to wpływa na emocje, na reakcje fizjologiczne, a na zachowanie, a zachowanie to są rezultaty, to są relacje, to są pieniądze, to jest to, co jest możliwe, to my tworzymy swój świat. I zmieniając głównie myśli, zmieniając głównie aparat mowy, czyli semantykę słowną, zmieniając głównie wyobraźnię kierowaną, że możemy sobie wyobrażać i tworzyć nowe połączenia neuronowe w sposób, możemy stworzyć siebie, kim chcemy być, możemy sobie absolutnie to wyobrazić, jak może nasze życie wyglądać za 3, 5, 15 lat. Możemy sobie wykorzystać nasz umysł skojarzeniowy, że jeśli będę przez rok na przykład uczył się przywództwa, to stanę się ekspertem od przywództwa, albo jeśli zacznę się interesować na przykład i budować systemy biznesowe, to będzie taki system zbuduję sobie za 2, 3, 5 lat i będzie mi łatwiej na przykład zarabiać pieniądze, mogę stać się wolnym człowiekiem. Jeśli będę pracował nad swoimi emocjami, nad swoim postrzeganiem świata, to będę miał lepsze samopoczucie, lepsze życie. To jest właśnie te trzy siły mamy dane jako jedyni na planecie, tylko my możemy to robić, tylko my mniej więcej w takim zaawansowanym stopniu, bo wiadomo, że mamy bardzo podobne DNA do małpek, do szympansów czy różnych tam naszych krewnych, nazwijmy to, ale oni nie mają jednak tego aparatu mowy, mają jakieś tam kody, porozumiewają się jakimiś okrzykami, mają jakąś możliwość kreacji, mogą wziąć kamień i rozłupać orzecha, ale nie mają na pewno myślenia aż tak krytycznego, jeśli to w niewielkim stopniu, w porównaniu do nas. Więc zobacz, jakim narzędziem dysponujemy, jakie mamy możliwości. I to są możliwości, to jest taka moc boska. To może tworzyć, aparat mowy może pisać wiersze, może opisywać pięknie świat, może dodawać ludziom otuchy, o słowach będziemy mówić. Słowa mogą angażować, mogą nas wyzwalać w nas pozytywne emocje. Ale słowa, aparat mowy może nas zniszczyć, może nas nawet zabić. Możemy upokarzać ludzi, krzywdzić słowem, zniszczyć dziecku samoocenę, krytykując nadmiernie czy obwiniając go. Kreować. Możemy Wspaniałe rzeczy, nowe pomysły, nowe dzieła sztuki, nowe wizualizacje pożytecznych rzeczy, które mogą pomagać ludziom. Ale możemy wykreować czarnowictwo, jacy będziemy beznadziejni, jakie życie i możemy się bać, zafundować sobie lęk, stres i nerwicę. I możemy pięknie kojarzyć, jeśli coś zrobimy, możemy pomóc ludziom, jeśli się przyłożę, dostanę podwyżkę, dzięki podwyżce będę mógł na przykład, nie wiem, pomagać temu schronisku, bo będę co miesiąc mu dawał jakieś dodatkowe pieniądze, żeby pomagało większej liczbie zwierzątkom, ale możemy też, jeśli to, wykorzystać tą umiejętność krytycznego myślenia do samodestrukcji. Jeśli, nie wiem, jeśli nie wyszedł mi ten biznes, to znaczy, że już żaden mi w życiu nie wyjdzie, więc nie ma sensu już się brać za coś, tak? A to nie jest zgodne z faktem, bo to, co nam raz nie wyszło, jeżeli wyciągniemy wnioski, to była najlepsza najprawdopodobniej lekcja i wielu ludzi, którzy aparat krytycznego myślenia wykorzystywali do wniosków, wielu ludzi zbankrutowało kilkukrotnie, zanim stali się milionerami czy miliarderami i dzisiaj zatrudniają dziesiątki, czasami setki tysięcy ludzi i dają im dach nad głową, bo potrafili z tego myślenia krytycznego wyciągać wnioski. I teraz aparat mowy, kreacja, czy ten umiejętność skojarzenia to są przyczyny jak i sukcesów, jak i porażek, pieniędzy, jak i biedy, nerwicy, jak i spokoju, wstydu, jak i dumy, odwagi, jak i tchórzostwa. To jest kwestia tylko, jak jest ustawiony aparat mowy, jak jest ustawiona kreacja, jak jest ustawiony system skojarzenia. I to wymaga właśnie, to jest ta Lutherapy, czyli ten program, który będziemy to czyścić, będziemy ustawiać, będziemy to wszystko kodować na nowo i mam nadzieję, że Ci się to bardzo, bardzo spodoba.